Cześć, ja jestem Atla i w czwartym filmie na moim kanale przedstawię Wam mój ranking dziesięciu najlepszych ras owiec pod względem wyglądu. Nie przedłużając, owce Kerry Hill to właściwie pandy wśród owiec. Mają przeurocze czarne plamki na oczach, ale dupy nie urywają, więc trafiają na ostatnie miejsce w pierwszej dziesiątce. Numer dziewięć. Suffolk. Wygląd tej rasy przypomina mi koty syjamskie. Ktokolwiek odpowiadał za design, zasługuje na podwyżkę. Na miejscu ósmym muflon europejski. Lubicie rogi? Jeśli tak, to ten gatunek to coś dla Was. Głowę tej pięknej owcy zdobią dwa ogromne zakręcone rogi, a mimo że ta rasa wygląda trochę jak kozy, bliżej jej do zwykłej owcy domowej. Siódme miejsce zajmuje owca świętego Jakuba, która jest jeszcze bardziej rogatym gatunkiem owiec. Zawrotna ilość czterech rogów nadaje tej rasie majestatyczny wygląd. Do tego owce świętego Jakuba nie dyskryminują ze względu na płeć. Rogi mają zarówno samce, jak i samice. Numer sześć. Polska owca górska. W tym gatunku najbardziej podoba mi się chyba jego runo. Nie kręcone jak u większości owiec, ale proste i długie. Owce te są też źródłem tradycyjnych górskich produktów, na przykład jagnięciny podhalańskiej. Na miejscu piątym mamy wrzosówkę polską szarą. Jest to jeden z najstarszych gatunków owiec naszego kraju. Ma długie, szare lub czarne runo, świetnie komponujące się z czarną głową. Do tego wrzosówka znana jest jako żywa kosiarka. Jeśli więc nie lubicie hałaśliwych, elektrycznych urządzeń, możecie rozważyć jej zakup. Miejsce czwarte. Tiroler Bergschaf. Mieliśmy pandy, koty syjamskie, to teraz czas na króliki. Ogromne uszy tego gatunku nadają owcom przeuroczy wygląd, nawet nie wspominając, jak słodziutko wyglądają ich źrebięta. Na trzecie miejsce załapała się owca bretońska. Niby rozmiar nie ma znaczenia, ale chyba każdy lubi małe rzeczy. A ten gatunek owcy jest najmniejszy ze wszystkich, osiągając wysokość do czterdziestu pięciu centymetrów. Oprócz niezwykle uroczych rozmiarów, osobniki tej rasy mają też puchate runo, więc nie mogło zabraknąć ich na podium. Numer dwa. Dorset Horn. Jak już możecie się domyślić, kocham rogate owce, ale te to już w ogóle i chyba nie muszę się z tego tłumaczyć. Zobaczcie tylko na te spirale zasłaniające oczy. Przezabawne, a zarazem niezwykle urocze. I na pierwszym miejscu, werble proszę, owca walizerska jest niezaprzeczalnym liderem wśród uroczych owiec i nie jest to tylko moja opinia, bo te piękne zwierzątka są uznawane za najsłodszy gatunek na świecie. Szczerze mówiąc, myślę, że u mnie ta rasa działałaby równie dobrze co pies terapeutyczny z tym swoim kręconym runem i cudownym czarnym noskiem. Jeśli macie swoje ulubione gatunki owiec lub nie zgadzacie się z moim rankingiem, to zapraszam do komentarzy, a tymczasem żegnam się z Wami i życzę miłej dalszej części dnia, w której oglądacie ten filmik. Do usłyszenia!